Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Majster i będziemy dzisiaj grać w Fortnite'a. Pokażę, jak edytuję. Czekajcie na edytowanie, to ja sobie klawkę podłączę. Może lepiej, bo lepiej mi idzie na klawce edytowanie. Akurat to tak buduję i tak to na padzie. I buduję, pokażę wam też dzisiaj. To taki wstępny odcinek, jak chcecie więcej, to piszcie komentarze oczywiście. 5 lajków może i robimy kolejny odcinek. Na początku 5, później 10, 15, 20, 25. No i 50 oczywiście. To też będzie 50, to już będzie taki dłuższy, może live clip. Ok, enter. Może ustawmy coś. Gdzie tu jest jakiś... Nie, top model. Dobra, nie, nie to. Ja chcę ID oczywiście. I wchodzimy. No i to. Wam zdradzę, że będę robił konkursy oczywiście, jak chcecie. Zmieniłem sobie ustawienia, że pod R mam edytowanie, bo mi tak lepiej. Dobra, ID już załadowana. Zapraszam, może jakieś 1v1, wtedy będę grał na padzie oczywiście. Na razie na klawce umiem się tak tylko budować. Ale to dopiero drugi dzień grania na klawce. Zobaczymy, czy chytnął nawet. Czekajcie, cyk, cyk. Raz, dwa, trzy.
Dobra. Teraz sobie poedytujemy. No to ściana, czekajcie. To ścianę tak edytuję. No tak, tak to się trenuję na razie. A tak, żeby edytować, to zaraz wam pokażę. Kurde, nie tu chcę naciskać. Jestem do pada przyzwyczajony. To tak, to 3, 4. No nie, nie wyszło. To dopiero 2 dni grania na klawce, to się nie dziwcie. Okej. Teraz robię 90. To długo potrwa, to poczekajcie zaraz. No i dzień dobry z powrotem. Trochę tych 90 narobiłem. To może pokażę, jak edytuję 90. Sorry za zniszczenie. Właśnie edytowanko na kompie jest dużo lepsze niż na PS-ie, wam powiem. Bo gram długo na PS-ie od czwartego. A kiedyś to na kompie też kiedyś grałem. To pierwszy, to taki maraton zrobimy z grania na kompie. I pokażę wam może, jak będzie to wyglądać po kilku miesiącach, jak już będę prosem w tą grę na komputerze. Właśnie się budować nie umiem za bardzo. Ale to trudno, kiedyś się nauczy na pewno. No kurde, nie chciałem tego.
Dobra, teraz schodzimy edytowankiem. Chcecie? Dobra, schodzę. Dobra, tu nie zejdziemy edytowankiem. Ale tu za to zejdziemy. Pyk. Cyk. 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 Sorry, jeszcze nie ogarniam za dobrze, ale będzie lepiej, mówię wam. No to tak o. To są moje... Albo czekajcie. Zrobię tak, że podbuduję się na PS-ie szybko i podłączę myszkę i klawę i będę edytował. Spoko. No w ogóle zobaczycie, jak na PS-ie buduję ja. A czekajcie. A w sumie wam podłączę tego do po co? Na pewno wyglądają te 90 czy to 180 lepiej niż na kompie. Ale na kompie kiedyś też będę się tak budował. Nawet lepiej może. Gram od czwartego sezonu. Jak coś, to zapraszać, nick Meister 2009. I ostatnie dwie. I teraz cyp. Szybko mysz. I czekaj, myszy. Bo klawę mi zapomniałem podłączyć w ogóle. Jak chcecie wiedzieć, myślałem, że na padzie sobie gram, a mówię to nie wiedziałem, że tak umie się budować, ale ok. A, to nie myszkę podłączyłem. To podłączyłem klawę teraz. A myszka. Gdzie jest kabel od myszki?
To widzimy się. Zmieniłem kamerkę i jesteśmy z powrotem. O, dobra, jesteśmy. O, 9 minut, to zaraz będziemy kończyć. Tylko szybko, żeby te edytowanko się dało zrobić. To teraz na klawce edytuję. Oczywiście będzie inny sprzęt do tego. No myszka zostanie, bo sporo na nią wydałem. Prawie 200. Nie, no prawie 200. Dobra, to kończymy, subujcie i do widzenia. Elo.